Witajcie, moi drodzy subskrybenci, goście kanału, kto mnie ogląda pierwszy raz. Nazywam się Aida Wysockaja i dzisiaj będę robiła dla Was czytanie pod tytułem Co dobrego może się wydarzyć w Twoim życiu w najbliższym miesiącu. Tutaj będziemy akcentować naszą uwagę na rzeczach dobrych, które mogą się wydarzyć. Dzisiaj mamy dwie opcje do wyboru. Numer jeden Tarot Nocy i dwójeczka Millennium, Millennium Tarot. Wybieracie opcję, która Wam pasuje. Mhm. To na razie zabieram i będziemy zaczynać. Co dobrego może się wydarzyć w Twoim życiu dla wszystkich, kto wybrał jedynkę. Dla wszystkich, kto wybrał jedynkę. Co dobrego może się wydarzyć w Twoim życiu dla wszystkich, kto wybrał jedynkę. Mhm. Znaczy dla jedyneczki ja widzę, że u Was może się zacząć jakiś nowy etap w Waszym życiu, taki restart. Możecie z czymś się pożegnać, z jakimś, z jakąś destrukcją, z tym, co było no, niewłaściwe, co było niepotrzebne. I tutaj wchodzicie w całkowicie nowe energie. Być może otwieracie się też na, na coś nowego. Jakaś nowa droga tutaj się pokazuje dla mnie. No właśnie, powiedziałam nowa droga. U kogoś, kochani, może być nawet wyjazd gdzieś, jakby drogi się otwierają na jakąś podróż, na wyjazd. U kogoś to może być nawet zmiana zamieszkania. Mhm. No i król buław u nas się pokazuje. Znaczy u Was może się pojawić nowy mężczyzna w Waszej przestrzeni. Tutaj może chodzić o sprawy miłosne, jak i o sprawy biznesowe, jakaś nowa osoba. A też to może oznaczyć, że u Was odnowią się relacje, nowe relacje z mężczyzną, którego już znacie, tak? Jakby taki restart. Być może uda się odnowić z komunika- komunikację z kimś. Też może być wyjazd powiązany z mężczyzną, jakaś podróż. Jakaś podróż. Mhm. Co dobrego może się wydarzyć jeszcze dla jedynki?
Mhm. Znaczy, tak jak mówiłam, u Was idzie zakończenie jakiegoś etapu. Jakby to, co było niekorzystne, to, co szkodziło, to, co wyprowadzało z równowagi. Jeżeli ktoś miał problemy, tutaj idzie takie, widzicie, zakończenie czegoś, odejście czegoś i wchodzicie jakby w takie nowe energie. Tak jak mówię, to może być, to może dotyczyć spraw miłosnych, ale tak, także jeszcze widzę tutaj i sprawy finansowe. U Was może przyjść jakaś nowa idea, nowa praca, dodatkowa praca, nowy projekt, co wiąże się z takim wzrostem finansów też. Tutaj jakby pokazują się takie sprawy finansowe. Też może być u Was jakaś nauka, co, co w przyszłości oprocentuje lub teraz oprocentuje jakaś nauka, na przykład jakieś szkolenie, jakieś kursy skończyliście i u Was idzie jakby poprzez to zysk. Mhm. No jakby wychodzicie z jakiejś stagnacji. Mhm. No tak jak powiedziałam, i wchodzicie w energię cesarza. Cesarz to osoba, która... Troszeczkę poprawię. Mhm. To osoba, która wie, czego chce. To osoba, niezależnie tutaj, czy to jest mężczyzna, czy kobieta, to może chodzić, no dla każdego to może być informacja. To osoba, która wie, czego chce. To osoba niezależnie od okoliczności, która osiągnie to, czego pragnie. To jest siła ducha, to jest chęć i możliwość takiego działania. Mhm. No i dziesiątka pentakli, czyli to jest karta bardzo dobra dla osób, kto na przykład pyta o finanse, czyli wasz, wasz stan finansowy może się polepszyć. I ja tutaj widzę dla dużej ilości osób, kto wybrał jedynkę, u Was idzie jakiś nowy projekt, być może jakiś nowy pomysł Wam się pojawi na zarabianie, lub jeżeli pracujecie w jednej pracy, to tutaj też jakby będzie możliwość wpływu na e, zarobki, tak? Jeżeli ktoś ma ograniczony dochód, tutaj jakby się pokazuje możliwość wpływu na, na, na swoje dochody. Mhm. No tutaj u, u kogoś, tak, na przykład być może ktoś w domu siedzi, nie pracuje, to u Was może być, tak Wasz mężczyzna wejdzie na jakiś, e, nie wiem jak to, kolejny, osiągnie jakiś sukces w karierze, tak? No.
Tutaj, tutaj ja widzę tak, dla jedynki yy, robimy taki, taki wynik teraz, taką refleksję, czyli wychodzicie z energii stagnacji, z jakichś problemów, jak jakiś po prostu niekorzystny etap w waszym życiu się kończy i idzie taki restart. No. No i tak jak powiedziałam, kto jest w poszukiwaniach, wam się pokazuje tutaj mężczyzna. I nawet ja bym powiedziała, dwie, może być dwie osoby w postaci mężczyzny się pojawić w waszej przestrzeni. Tutaj. Mhm. Taki przekaz dla jedynki. Dziękuję bardzo, kto był ze mną. Życzę Wam wszystkiego najlepszego i do zobaczenia. A ja przechodzę do drugiej części. Witajcie w drugiej części. Co dobrego może się wydarzyć dla tych, kto wybrał dwójeczkę? Co dobrego może się wydarzyć dla tych, kto wybrał dwójeczkę? Co dobrego? Mhm. Mhm. Znaczy dla dwójeczki wyszło troszeczkę podobnie jak dla jedynki. Ale jednak jest różnica. Znaczy, co ja tutaj widzę? Podobnie jak w jedynce. U Was idzie zakończenie jakiegoś etapu, zrujnowanie czegoś, co nie, już z siebie zżyło, co nie jest potrzebne już. Pożegnanie się z czymś. Ja tutaj widzę, że bardziej to chodzi o jakieś sprawy miłosne, o, o jakieś przeżycie. Tutaj było jakby utknięcie w czymś. Być może ktoś na kogoś czekał, na jakąś osobę, która no nie, Już nie warto było czekać, tak? Lub tutaj po prostu była jakaś destrukcja, jak, jak, jakaś stagnacja, utknięcie w czymś i właśnie z tej energii wychodzicie. Takie pożegnanie, zrujnowanie czegoś, co było już niepotrzebne. Ja też dla dwójeczki widzę, że u Was idzie też aktywny taki rozwój wewnętrzny, rozwój duchowy, jeśli można tak powiedzieć. Idą jakieś transformacje, ponieważ tutaj i karta śmierci, karta kapłanki mówi o takich duchowych procesach. U Was może się zmienić odbieranie rzeczywistości. Wy zrozumiecie, że to, co było wcześniej, było w jakimś stopniu dla Was niekorzystne. I u Was może nawet być zmiana poglądów. Być może, nie wiem, zmieni się coś, wasze podejście do jakiejś sytuacji, na przykład to, co wcześniej wywołało takie dużo uczuć, to jakby teraz tak poprzez jakieś transformacje wy z tego wychodzicie. I ja widzę tak, tutaj będzie szansa na miłość dla kogoś, może się pojawić nowa osoba lub jeżeli wy w związku jesteście, u was może się naprawić um, wasza relacja, tak? I plus poprzez właśnie wasze wewnętrzne transformacje też mogą się naprawić jakieś sprawy finansowe, ponieważ wyszła tutaj Królowa Pentakli. Królowa Pentakli to osoba, która wie, czego chce, wie, jak materializować swoje marzenia, swoje pragnienie, to, no to co namacalne, namacalne, tak? <clears throat> Ogólnie to ta karta daje takie, pokazuje energię Ziemi. Ziemia to to, co, czego pragniemy. Będą możliwości do materializacji swoich po prostu cele, celów i marzeń. Będzie dana na to energia. Ósemka buław mówi o energii. To taki, taka aktywność. I, I właśnie do tego przejdziecie poprzez jakieś transformacje, tak jak powiedziałam, swoje wewnętrzne. No, pięknie wyszło dla dwójeczki. Pięknie wyszło dla dwójeczki. Dziękuję bardzo, kto był ze mną. Życzę Wam wszystkiego najlepszego i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmikach.